Paweł Szabłowski, pełniący funkcję wiceprezydenta Puław od marca 2019 do końca sierpnia 2020 roku, został odwołany z kolejnego stanowiska. 30 listopada Rada Nadzorcza Miejskiego Zakładu Komunalnego w Kazimierzu Dolnym podjęła decyzję o odwołaniu Pawła Szabłowskiego z funkcji prezesa spółki, którą objął w styczniu tego roku. Według oficjalnego komunikatu, cytowanego za Wspólnotą Puławską, przyczyną było jednomyślne przekonanie organów spółki, że takie rozwiązanie będzie optymalne dla obu stron. Właściciel oraz Rada Nadzorcza uznali, że formuła obecnej współpracy się wyczerpała i nie należy jej kontynuować. Zapytany o sprawę podczas ostatniej sesji Rady Miasta burmistrz Kazimierza Dolnego tematu nie komentuje i odsyła z pytaniami do Rady Nadzorczej spółki.